O Mario, czemu pobladłaś? Tyś można, jak inna żadna, bo poczniesz króla nad króle, a nazwą go Emanuel. Nie trwóż się, Mario, Lilio, Dzieciątko święte powijesz. Siankiem mu żłóbek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda w Betlejem. Radować wszyscy się będą, muzyką chwalić kolędą, bić będą niskie pokłony przed Twoim jednorodzonym, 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 jednorodzonym. Nadzieje ludów spełnione, bo ciałem stanie się słowo. Niech będzie błogosławiony żywota Twojego owoc. Nie trwóż się, Mario, Lilio.
Nie trwóż się, Dzieciątko święte, powijesz siankiem mu żłóbek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda w Betlejem. Radować wszyscy się będą, muzyką chwalić kolędą, bić będą niskie pokłony przed Twoim jednorodzonym, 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 jednorodzonym.
Z pism Luizy Piccarrety. W domku w Nazarecie bardziej niż kiedykolwiek czułam się rozpalona i modliłam się, żeby Słowo Boże zstąpiło na ziemię. Wola Boża, która we mnie panowała, nie czyniła nic innego, jak tylko zalewała wszystkie moje czyny światłem, pięknem, świętością i mocą. Czułam, jak tworzyła we mnie królestwo światła i to światła, które nieustannie płonie. Królestwo piękności, świętości i mocy, które stale wzrasta. To też wszystkie boskie przymioty, które Boży fiat swoim panowaniem we mnie rozpościerał, przynosiły mi płodność. Tak wiele było światła, które mnie zalewało, że moje człowieczeństwo zostało upiększone i zatopione słońcem woli Bożej i nie czyniło nic innego, jak tylko wytwarzało niebiańskie kwiaty. Czułam, jak niebo się do mnie zniża, a ziemia mojego człowieczeństwa unosi do góry. Niebo i ziemia wzajemnie się objęły, pogodziły oraz dały sobie pocałunek pokoju i miłości. Ziemia się przygotowała, żeby wyprodukować ziarno i uformować w nim sprawiedliwego i świętego, a niebo się otworzyło, żeby słowo mogło do tego ziarna stąpić. Ja nie czyniłam nic innego, jak tylko zstępowałam ze swojej niebieskiej ojczyzny i do niej wstępowałam. Rzucałam się w ojcowskie ramiona Ojca Niebieskiego i całym sercem mówiłam do Niego: Ojcze Święty, Nie mogę już dłużej wytrzymać. Mam wrażenie, że płonę i gdy płonę, czuję w sobie potężną siłę, która chce cię zwyciężyć. Łańcuchami mojej miłości chcę cię związać i rozbroić, abyś już dłużej nie zwlekał. A na skrzydłach mojej miłości pragnę przenieść Boże Słowo z nieba na ziemię. Modliłam się i płakałam, żeby mnie wysłuchał. A boskość zwyciężona moimi łzami i modlitwami zapewniła mnie, mówiąc: Córko, któż ci się może oprzeć? Zwyciężyłaś. Godzina Boga jest bliska. Powróć na ziemię i mocą mojej woli kontynuuj swoje czyny. Dzięki nim wszyscy zostaną poruszeni, a niebo i ziemia dadzą sobie pocałunek pokoju. Mimo to nie wiedziałam jeszcze, że mam być matką Słowa Przedwiecznego. Kontynuowałam swoje życie w Nazarecie. Boży fiat dalej rozszerzał we mnie swoje królestwo i wykorzystując wszystkie moje małe czyny, nawet te najmniej znaczące jak utrzymywanie porządku w małym domku, rozpalanie ognia, zamiatanie i wszystkie inne prace wykonywane w rodzinie, dawał mi odczuć drgania swojego życia w ogniu, w wodzie, w pożywieniu i w powietrzu, którym oddychałam, we wszystkim. A zalewając moje małe czyny, tworzył ponad nimi morza światła, łaski i świętości. Bo gdziekolwiek panuje wola Boża, ma ona moc z małych drobiazgów utworzyć nowe niebiosa o urzekającym pięknie. A ponieważ jest nieskończona, nie potrafi czynić rzeczy małych. Swoją potęgą daje wartość najmniejszym drobiazgom i tworzy z nich najwspanialsze rzeczy, tak iż zadziwiają niebo i ziemię. Wszystko jest święte i wszystko jest uświęcone dla tego, kto żyje wolą Bożą. Córko mojego serca, słuchaj mnie uważnie. Na kilka dni przed zstąpieniem Słowa na ziemię ujrzałam otwarte niebo oraz słońce Bożego Słowa u jego bram. Boże Słowo jakby spoglądało, na kogo ma skierować swój lot, aby stać się niebieskim więźniem stworzenia. Och, jak cudownie było oglądać go u bram nieba, jakby wypatrującego i wyczekującego szczęśliwego stworzenia, które miało dać zamieszkanie swojemu Stwórcy.
Trójca Przenajświętsza już więcej nie spoglądała na ziemię, jakby była dla nich obca, ponieważ przebywała na niej malutka Maryja, która posiadając wolę Bożą utworzyła Boże Królestwo. Do tego królestwa Słowo mogło bezpiecznie zstąpić jak do swojej własnej rezydencji, w której znalazło niebo i wiele słońc wielu czynów woli Bożej dokonanych w mojej duszy. Boskość została przepełniona miłością. Boskie osoby, zdejmując płaszcz sprawiedliwości, który od tak wielu stuleci utrzymywały nad stworzeniami, okryły się płaszczem nieskończonego miłosierdzia. Wydały między sobą dekret o zstąpieniu słowa i wybiły godzinę spełnienia. Na ten dźwięk niebo i ziemia zadziwiły się i wszyscy skupili swoją uwagę, aby być świadkami tak wielkiej i bezgranicznej miłości oraz tak niebywałego cudu. Twoja mama czuła się rozpalona miłością. Powtarzając echem miłość mojego Stwórcy, chciałam utworzyć jedno morze miłości, żeby słowo mogło w nie zstąpić tutaj na ziemi. Moje modlitwy były nieustające. Gdy się modliłam w swoim pokoiku, przyszedł anioł, wysłany z nieba jako posłaniec wielkiego króla. Stanął przede mną, składając mi pokłon, pozdrowił mnie. Bądź pozdrowiona, Maryjo, nasza królowo. Boży fiat napełnił cię łaską, wypowiedział już swój fiat, bo chce zstąpić. Jest tuż za mną, ale pragnie twojego fiat, aby dopełnić swojego. Na tak wielką zapowiedź, tak bardzo przeze mnie upragnioną, nigdy nie sądziłam, że to ja jestem tą wybraną. Zdumiałam się i zawahałam się chwilę. Ale anioł Pana powiedział do mnie: nie lękaj się, nasza królowo, znalazłaś łaskę u Boga, zwyciężyłaś swojego Stwórcę. Wypowiedz więc swój fiat, aby dopełnić zwycięstwa. Wypowiedziałam swe fiat, co za wspaniałości. Dwa fiat się stopiły i Boże Słowo we mnie zstąpiło. Mój fiat, posiadając tę samą wartość co Boże, z ziarenka mojego człowieczeństwa utworzył maleńkie człowieczeństwo, które miało zawrzeć w sobie Słowo. I tak dokonał się wielki cud wcielenia. O potęgo najwyższego fiat, Ty wyniosłeś mnie tak bardzo i uczyniłeś tak potężną, że zdołałam utworzyć w sobie człowieczeństwo, w którym miało być zawarte odwieczne Słowo. Słowo, którego niebo i ziemia nie mogły w sobie pomieścić.
Niebiosa były wstrząśnięte, a całe stworzenie zaczęło świętować. Krzycząc z radości, wszystkie rzeczy stworzone wtórowały echem nad małym domkiem w Nazarecie, aby oddać hołd i cześć Stworzycielowi, który stał się człowiekiem, i wołały swoim niemym językiem o cudzie nad cudami, którego jedynie Bóg mógł dokonać. Nieskończoność stała się malutka, potęga pozbawiła się mocy, a jego nieosiągalna wysokość zniżyła się do głębi łona dziewicy. Pozostał jednocześnie małym i niezmierzonym, potężnym i bezsilnym, mocnym i słabym. Moja droga córko, ty nie możesz zrozumieć, co odczuwała twoja mama w akcie wcielenia słowa. Wszyscy mnie ponaglali i oczekiwali na mój fiat. Mogłabym rzec, wszechmogący fiat.
Za to słowo, Maryjo, ja dzięki Ci czynię, Twoje fiat niech będzie treścią mego życia. Za to słowo, Maryjo, ja dzięki Ci czynię, Twoje fiat niech będzie treścią mego życia. Chcę powiedzieć tak, o Maryjo, jak mówiłaś Ty, o Maryjo, jak robiłaś Ty, o Maryjo, o święta Maryjo. Chcę powiedzieć tak, o Maryjo, jak mówiłaś Ty, o Maryjo, jak zrobiłaś Ty, o Maryjo, o święta Maryjo.